Możemy zaczynać. To pozwólcie Państwo, że oficjalnie rozpocznę. Dzień dobry, witam Państwa na trzynastym posiedzeniu Zespołu Roboczego do Spraw Transportu działającego w Radzie Przedsiębiorców przy Rzeczniku Małych i Średnich Przedsiębiorców. Na początek informuję, że posiedzenie jest rejestrowane za pomocą kamer w zakresie obrazu i dźwięku. Nagrania są publikowane w mediach społecznościowych na kanałach Rzecznika. Poprzez udział w spotkaniu wyrażają Państwo zgodę na rozpowszechnianie Państwa wizerunku w wyżej wymieniony sposób. W razie niewyrażenia zgody należy zgłosić taką informację przed rozpoczęciem posiedzenia i wyłączyć przesyłanie obrazu we własnym zakresie. Tematem dzisiejszego spotkania jest mechanizm kalkulacji wynagrodzeń kierowców w transporcie drogowym i na prośbę członków zespołu skierowaliśmy zaproszenie do udziału w dzisiejszym spotkaniu do pana dyrektora Artura Harca, szefa Departamentu Rynku Pracy w Ministerstwie Rozwoju Pracy i Technologii. Otrzymaliśmy odpowiedź, że w imieniu Departamentu będzie z nami pan dyrektor, zastępca dyrektora, pan Mirosław Przewoźnik. No i właśnie pan dyrektor jest z nami. Witamy serdecznie pana dyrektora i dziękujemy, że zechciał pan poświęcić nam swój czas. Chciałbym wobec tego poprosić przewodniczącego zespołu, pana Andrzeja Bogdanowicza, reprezentującego w zespole Ogólnopolski Związek Pracodawców Transportu Drogowego, żeby zechciał parę słów wprowadzenia do tematu merytorycznego wypowiedzieć.
Dziękuję. Witam wszystkich Państwa na kolejnym posiedzeniu. Praktycznie tutaj pan Mikołaj już wstęp zrobił, że jest to trzynaste posiedzenie. Wierzymy, że ta trzynastka będzie dla nas szczęśliwa. Temat kalkulacja wynagrodzeń kierowców w transporcie drogowym został wprowadzony pod obrady zespołu na wniosek kolegów z B C C. Są tutaj obecni i, i myślę, że było rozsyłane pismo z wątpliwościami, czy, czy, czy może nie tyle z wątpliwościami, co w różnym podejściu, z różnym podejściem różnych sądów i z różnym orzecznictwem w tej sprawie. Myślę, że najbardziej właściwym będą tutaj koledzy, pan Adam Juniszewski, widzę jeszcze tam z, z kimś, żeby wprowadzili nas szczegółowo w temat, skąd się biorą wątpliwości i, i w czym jest problem. A mamy wspaniałego gościa z ministerstwa, to myślę, że uda się nam ten temat dzisiaj szybko rozwikłać i będziemy wiedzieli wszystko. Dziękuję. Oddaję głos.
Bardzo proszę w takim razie pana Adama Janiszewskiego z Business Center Club o zabranie głosu.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, witam Pana Przewodniczącego, witam Pana Dyrektora, koleżanki i kolegów. Ze mną tutaj z boku po mojej prawej stronie jest mecenas Krzysztof Citkowski, od którego jakby wypłynęło też głównie, właściwie od jednego z jego klientów wypłynęła wątpliwość, która się tutaj pojawiła. Tytułem wprowadzenia Pana Dyrektora, kierowca jest o tyle specyficznym zawodem, że podlega zarówno pod kodeks pracy jako pracownik, ale również o ustawę o czasie pracy kierowców, która nakazuje mu wykonywanie określonej ilości i długości przerw. Część z nich są to tak zwane dyżury. I tu się rodzi problem, gdyż są to dyżury takie specyficzne. Ich specyfika polega na tym, że są to dyżury pełnione w ramach godzin pracy, tak? Nie po godzinach pracy, tylko w ramach godzin pracy. I sądy różnie tutaj to interpretują w sporze pracownik-pracodawca, różnie interpretują też te dyżury specyficzne, niektóre jako dyżur uważają, że dyżur ten jest składową, że wchodzi jakby w etat pracownika, niektóre uważają, że nie powinien on być do tego etatu zaliczany. Brak jedno, jednoznacznej systemowej wykładni powoduje, powoduje tutaj problemy, o których pewnie pan mecenas powie troszkę więcej. Drugą rzeczą, która dotyczy tychże, tychże dyżurów, jest to, czy zgodne z prawem jest ustalanie ryczałtu, czyli jakby stałej kwoty wypłacanej za te dyżury, te dyżury specyficzne. Tak? Oddam może głos panu mecenasowi, może jeszcze będzie chciał coś dopowiedzieć. Jeśli nie, to mam nadzieję, że, że podyskutujemy na ten temat, bo jest to temat mocno pilący całą branżę, myślę.
Witam serdecznie wszystkich Państwa. Jakby doprecyzowując to, chciałbym Państwu powiedzieć, że tematyka kalkulacji wynagrodzenia kierowcy wzbudza liczne kontrowersje z uwagi na to, że wielu przedsiębiorców, wielu przedsiębiorców stosuje wynagrodzenie na, na poziomie minimalnego wynagrodzenia w kraju, obecnie sto dwa tysiące sześćset złotych, a ustawa o płacy minimalnej wymienia pięć składników, które nie mogą wchodzić do podstawy tego wynagrodzenia dwa tysiące sześćset. I liczne kontrowersje wynikają z faktu, że nie ma też jakiejś takiej jednolitej praktyki stosowania tego artykułu sześć ustęp pięć, bowiem jest coś takiego jak specyficzny dyżur kierowcy, niewymieniony wśród tych pięciu elementów, które nie mogą wchodzić do podstawy minimalnego, a z ustawy o czasie pracy kierowców wynika, że przysługuje za ten czas wynagrodzenie w wysokości pięćdziesiąt procent stawki godzinowej. I problem jest taki, że po pierwsze jedne sądy uważają, że nie ma różnicy w definiowaniu dyżuru i zapominają, że jest ten dyżur specyficzny w, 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 u kierowców transportu drogowego, który wynika z tych obowiązkowych przerw płatnych w wysokości pięćdziesiąt procent stawki godzinowej. I drugi jakby czynnik jest taki, że twierdzą, iż skoro kodeks pracy wprowadził tylko ryczałt za godziny nocne lub ryczałt za godziny nadliczbowe, to nie można dla takiego dyżuru tworzyć ryczałtu, bowiem kodeks pracy, skoro o nim nie, nie wspomina, to tutaj swoboda pracodawcy jest wykluczona. No i dochodzi do pewnych konfliktów pomiędzy pracownikiem a pracodawcą. Po prostu pracodawca, chcąc dostosować się do specyfiki tego zawodu i oczywiście pamiętając o swoich kosztach pracy, te, ten, ten część, ten element, ten element płacy zalicza do tej podstawy wynagrodzenia minimalnego, kierując się zapisem z ustawy o wynagrodzeniu minimalnym, zapisem artykułu sześć ustęp pięć, który wymienia pięć składników, a tam wśród nich nie ma tego właśnie wynagrodzenia za ten specyficzny dyżur kierowców i wstawia bądź to w formie zaliczki, a potem do, po zakończonym miesiącu wyrównanie, jeżeli ten, ta liczba godzin przekroczy ten, tę zaliczkę, albo w formie zryczałtowanej. No i niektóre sądy akceptują taką formułę, a inne nie. W szczególności ostatnio tutaj na Dolnym Śląsku pojawiły się wyroki, dwa wyroki pierwszej i drugiej instancji, w których zanegowano możliwość w, w ramach wynagrodzenia minimalnego ujmowania tej części wynagrodzenia, która wynika z przeliczenia tego specyficznego dyżuru kierowcy i stawki, połowy stawki godzinowej do, do podstawy wynagrodzenia minimalnego, twierdząc, że to powinno być poza podstawą wynagrodzenia minimalnego, czyli dwa tysiące sześćset plus ewentualnie wyliczenie tego, tego, tego wynagrodzenia za czas dyżuru. No i pytanie jest takie, jakie, jakie by były możliwości doprowadzenia do, do jednoznacznego, jednoznacznej jakiejś wykładni, która by albo wykładni, albo może inicjatywy ustawodawczej, która by wyraźnie wskazała, że może wchodzić do podstawy wynagrodzenia minimalnego to wynagrodzenie za dyżur, jak i, jak i nie jest zakazane tworzenie zryczałtowanego wynagrodzenia za ten dyżur, bowiem to by ujednoliciło praktykę i pozwoliłoby również na wyeliminowanie niejednolitych orzeczeń sądu.
Dziękuję.
Mhm. Dziękuję bardzo za przedstawienie problemu. Czy ktoś z Państwa członków zespołu chciałby coś jeszcze do tego dodać, uzupełnić? Czy ktoś uważa, że tu jeszcze coś trzeba dorzucić do tego obrazu sytuacji? Pan Andrzej Olechnicki, widzę, że się zgłasza. Bardzo proszę, to jest Stowarzyszenie Przewoźników Drogowych Wybrzeże. Proszę bardzo.
Ja mam praktycznie pytanie do, do wnioskodawców o rozszerzenie tego tematu, który jest moim zdaniem no, tematem nie na dzisiaj, po pierwsze. Po drugie, jeżeli Państwo tak żeście głęboko zanalizowali problem, to należałoby przedstawić propozycję, jak chcecie to rozwiązać. Bo jeżeli będziemy gmerali przy płacach na dzień dzisiejszy, gdzie sytuacja e, transportu jest taka, jaka jest, to pierw trzeba dokonać głębokiej analizy, jak te problemy rozwiązują inne państwa Unii Europejskiej, wystąpić z konkretnym wnioskiem i wtedy będziemy na ten temat mocno dyskutowali. Bo my to teraz wprowadzamy do dyskusji na temat, czy dyżur ma być wliczony w ryczałcie, czy ma być wliczony w podstawę. I tutaj, no, mili Państwo, ale moim zdaniem to jest kwestia, która jest regulowana również regulaminami w zakładach pracy, które w jakiś sposób temat zamykają. A jeżeli do Państwa zgłosiła się firma, która po prostu nie dopatrzyła niektórych rozwiązań, które powinny być zastosowane, żeby można było to zryczałtować, to już jest problem praktycznie przedsiębiorcy, a nie całej branży. Także bardzo bym prosił, żebyście Państwo nie, nie, roz, nie, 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 nie otworzyli puszki Pandory, gdzie się później okaże, że będziemy chcieli wszystko opodatkować, ozusować i zniszczyć polską branżę. Dziękuję bardzo.
Mhm, dziękuję bardzo. Czy jeszcze są jakieś y, y, głosy? Pan Piotr Litwiński, widzę, że się zgłasza. To jest Ogólnopolskie Stowarzyszenie Przewoźników Drogowych Galicja. Bardzo proszę. Prosimy bardzo, panie Piotrze, tylko mikrofon proszę sobie włączyć, bo nie słyszymy pana.
Na dole w lewym rogu masz.
Nie słychać pana, panie Piotrze. Mikrofon proszę włączyć.
Nie przy swoim zdjęciu, tylko na dole w ekranie.
Jestem już?
Tak, teraz już pan jest. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, płaca kierowców to jest bardzo newralgiczny temat, tak jak i ten sam zawód to jest taki nietypowy zawód. Ja rozmawiam z przewoźnikami i z kierowcami i niektórzy mówią tak: panie, najlepiej to by tak było, żeby wyście nam dali tyle i tyle wypłaty, a my sobie będziemy opłacać ZUS-y i wszystko, co potrzeba. I to by było najlepsze rozwiązanie. Ale skoro u nas tak nie można, to płacimy im tak, jak niestety chcą. Dlatego, że dziś jest sytuacja taka z kierowcami, że to nie przedsiębiorca stawia warunki, tylko kierowca stawia warunki. Stawia warunki, ile chce mieć podstawy zarobków, ile chce mieć, jakim chce jeździć, ile chce zarabiać na końcu, a najbardziej tego interesuje, ile ja dostanę na rękę. I szanowni Państwo, w tej sytuacji, kiedy stawki minimalne dla wszystkich przedsiębiorstw idą w górę, dla kierowców też idą w górę. I ja bym nie dotykał tego tematu teraz. Nie rozpętał wojny, bo już się robimy coraz bardziej mniej konkurencyjni na rynku europejskim jak inne państwa. Doprowadzi się do tego, że konkurencja nas zniszczy, zje nas, nie będzie polskiego transportu. A polski transport międzynarodowy to jest eksport polskich usług. I z tego mamy dewizy, i z tego mamy P K B. Ja rozumiem, jest nadpodaż kierowców, jest dużo kierowców i firmy wyle-, wykorzystują tą sytuację i wybierają sobie najtańszych, a, a ten człowiek, nie mając na chleb, idzie na każdą propozycję. Ale jest odwrotnie, proszę. To dziś kierowca się prosi do pracy. To dzisiaj kierowca jak przychodzi, to mówi, ile będzie zarabiał, jakim autem chce jeździć, co chce wozić i kiedy musi być w domu. Najlepszy dowód mamy na to, że już zatrudniamy Ukraińców, Białorusinów, Mołdawianów i innych, bo nie ma polskich kierowców.
I tutaj nagle się wyłaniają jacyś obrońcy uciemiężonego ludu, kierowców. Nie rozumiem tego. Kierowcy, jak się nie podobają zarobki u jednego przedsiębiorcy, idzie od razu do drugiego. Zostawmy ten temat tych kierowców. Dziękuję.
Proszę Państwa, <clears throat> czy jeszcze można słowo, słowo a propos adwokat Joanna Jesiewicz.
Bardzo proszę.
Proszę Państwa, ja przepraszam, ale tak dość pragmatycznie powiem. Jestem oczywiście Transport Logistyka Polska z tej organizacji. Proszę Państwa, ale wykładnia systemowa, która byłaby ewentualnie przygotowana przez ministerstwo jakiekolwiek, nie jest rozwiązaniem problemu niejednolitego orzecznictwa. Mamy tu już doskonale przerobione przy ryczałtach za nocleg, gdy ministerstwo chyba jeszcze w dwa tysiące trzynastym roku wydało nam taką interpretację, jaki jest zakres dopuszczalnych działań pracodawcy i proszę Państwa, efekt, jeśli chodzi o zastosowanie takiego stanowiska w sądach, jest absolutnie żaden. W każdym, że tak powiem, na każdym pułapie, czy sądów rejonowych, okręgowych, czy też nawet i Sądu Najwyższego. Niestety od tego jest tylko i wyłącznie postępowanie skargi kasacyjnej, niestety też taka tradycyjna droga, droga sądowa. Byłabym też bardzo ostrożna w formułowaniu nowych wniosków legislacyjnych, gdyż patrząc na to, że przed nami jest wdrożenie pakietu mobilności i zmierzenie się generalnie z całym systemem, ja nie wiem, czy w sumie trochę kazuistyka, bo to bardziej postrzegam to jako kazuistykę, a nie, nie problem aż tak powszechny, jakby się wydawało. Ja nie wiem, czy to jest dobry moment na rozpoczynanie tej dyskusji. Nie wiem, czy branża ma siłę na, że tak powiem, kolejną rozmowę poniekąd systemową, ale tak naprawdę mówię, problem tkwi bardziej w orzecznictwie i tak niejednolitym, bo mamy tego przykłady, niż tylko i wyłącznie w kwestiach ustawowych. Dziękuję.
E, dziękuję bardzo. Pan Jan Buczek, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, również tak jak moi przedmówcy uważam, że rozpoczynanie dyskusji na temat, który w zasadzie jest czysto teoretycznym w chwili obecnej tematem, bo problemów z tego tytułu nie dostrzegamy, natomiast stoimy przed bardzo poważnym wyzwaniem, jakim jest dostosowanie naszego systemu do zapisów pakietu mobilności, który, który już praktycznie rzecz biorąc obowiązuje i za chwilę będziemy zmuszeni dostosować się z naszym systemem płacowym do wymogów wynikających z tych aktów prawnych. Dlatego też proponowałbym, żeby nie otwierać nowych wątków, które być może, być może są istotne dla kogoś, tak jak ktoś tutaj powiedział z przedmówców.
Moim zdaniem to nie przedsiębiorcy nawet zwracają na to uwagę, to być może jakieś firmy obsługujące transport, które mają kłopot z interpretacją niektórych zapisów albo chciałyby wzmocnić swoją rynkową pozycję poprzez, poprzez jedno, jednoznaczne traktowanie ta, tych czy innych zapisów. Niestety w prawie tak jest, tak jak pani mecenas już wspomniała, że, że, że takie z, z tych nowych nakładek jakby nie ma urobków w postaci jednoznacznego traktowania przepisów przez sąd. Wiele zależy od intencji tych, którzy stosują te przepisy. Natomiast w tej chwili uważam, że trwonimy cenny czas. Za chwilę będziemy musieli stanąć przed naszym rządem z jakąś konkretną propozycją, z jakimś naszym, naszym urobkiem branżowym w tej, w tej sprawie i cofanie się wstecz i dyskutowanie na, na temat, które w tej chwili zupełnie można potraktować jako zastępcze, to jest, tak jak już powiedziałem, strata czasu. Bardzo przepraszam pan, państwa, którzy z tym pomysłem wyszli, ale być może brak takiej bliższej relacji z naszym, z naszą branżą, z naszym środowiskiem powoduje, że wydaje się, że to jest istotny problem, a tak na dobrą sprawę w moim odczuciu on nie istnieje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, my jakby pracujemy w zespołach roboczych zazwyczaj w takim trybie, że najpierw te, omawiamy sprawy, które, które członkowie zespołów zgłaszają jako istotne problemy dla, dla przedsiębiorców zrzeszonych w ich organizacjach. Wypracowujemy jakieś, jakieś wspólne stanowisko, z którym najczęściej nie ma specjalnego problemu, bo na ogół wszyscy się zgadzają, aczkolwiek zdarza się sytuacja, że, że w branży są jakieś podziały, są różne frakcje, że tak powiem, i wtedy trzeba podyskutować i wypracować jakieś rozwiązanie wspólne. No i dopiero wtedy prosimy, zapraszamy gości z ministerstw w celu przedstawienia im jakby już gotowego problemu. Prawdę mówiąc, nie wiem, jak to się stało, że dzisiaj zaprosiliśmy pana dyrektora i dopiero w tej chwili dochodzi do, do tej dyskusji. Ja ze swojej strony no, mogę tylko przeprosić pana dyrektora za to, że, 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 że do czegoś takiego doszło. Jakieś jest to niedopatrzenie również i z mojej strony zapewne, bo, bo ja byłem przekonany, że jesteśmy gotowi dzisiaj do dyskusji.
Na ten temat. No, okazuje się, że, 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 że byłem w błędzie. W związku z czym po zespole tutaj my się dzwonimy z panem przewodniczącym zespołu Andrzejem Bogdanowiczem i będziemy musieli, że tak powiem, popra- popracować nad, nad poprawieniem procedur w pracy tutaj w naszym zespole, bo nie może do takich sytuacji dochodzić, że, że pan dyrektor poświęca nam swój czas, a my, a my tutaj w tej chwili dyskutujemy i okazuje się, że w zasadzie to nie ma żadnego problemu i spotkaliśmy się wszyscy niepotrzebnie. W związku z tym, w związku z tym jeszcze raz bardzo przepraszam za to. Nie wiem, czy, czy pan dyrektor chciałby w tej sytuacji jakoś zabrać głos. Widzę, że tak, to, to bardzo proszę, oddaję głos panu dyrektorowi.
Może szczęśliwie, jeszcze raz dzień dobry, może szczęśliwie się stało, że taka dyskusja się rozpoczęła, natomiast, natomiast moja prośba na następny raz, bo Departament Rynku Pracy to nie jest do końca specyfika podróży służbowych, ryczałtów, wynagrodzeń. Tutaj właściwy jest Departament Prawa Pracy, jeżeli chodzi o nasze ministerstwo, czy teraz nowe Ministerstwo Rozwoju Pracy i Technologii. To jest jedna rzecz. Druga sprawa, wydaje się, że koniecznym, jeżeli już Państwo wypracujecie jako zespół stanowisko, to minister infrastruktury, bezwzględnie koniecznie obecny, dlatego że tutaj o czasie pracy kierowców to jest jego ustawa w jego w zakresie jego kompetencji i wtedy, wtedy można by rzeczywiście miarodajnie, miarodajnie porozmawiać. Ja wcale nie jest to problem, że, że, że dzisiaj, bo z Państwem spotykam, słucham tego nocnego, ponieważ dojeżdżam do Warszawy, nocnego radia kierowców, więc o tych problemach dosyć często jest tam, jest tam mówione. Natomiast jeszcze raz powtarzam, nie jest to jakby kompetencja naszego departamentu, ponieważ mamy teraz kwestie reorganizacyjne, nie wiem dlaczego tutaj Departament Prawa Pracy nie jest obecny, ale na pewno przekażę te Państwa uwagi wstępne. Natomiast na następny raz, Panie Przewodniczący, bardzo proszę właśnie o, o, o takie kierowanie zaproszeń do Departamentu Prawa Pracy i do Ministra Infrastruktury. Myślę, że wtedy będzie bardziej miarodajna dyskusja. No już jeżeli to powiedzmy nie wyjdzie, to jest, mamy zawsze, czy to w Sejmie, czy, czy w Senacie, Komisję Petycji i tutaj jak najbardziej taka sprawa, jeżeli by była już uzgodniona w Państwa tej grupie, no to na pewno nadawałaby się na taką, na taką petycję i wtedy rzeczywiście rząd jako taki jest zobowiązany do udzielenia takiej kompleksowej odpowiedzi. Dziękuję.
Jasne, bardzo dziękuję panie dyrektorze. Dziękuję za, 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 za wyrozumiałe podejście do tej sytuacji, która, która dzisiaj tutaj jakoś niezręcznie nastąpiła. I dziękuję za tę informację. Fakt też jest, że, że, że w ministerstwach departamentów jest dużo, te nazwy departamentów czasami bywają takie hasłowe i, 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 i nie zawsze jest łatwo nam też rozszyfrować dokładnie, które zagadnienia leżą w kompetencji którego departamentu. Niby tam na stronach ministerstw są opisy tych zagadnień, ale, ale, ale jakoś czasami się, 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 się zdarza, że, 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 że jest to też trudne do rozszyfrowania, więc, więc, więc już teraz tutaj będziemy, przyjmujemy te informacje, oczywiście będziemy wiedzieli, do kogo, do kogo się kierować. Proszę Państwa, na tym skończymy dzisiejsze posiedzenie. Bardzo dziękuję panu, panu dyrektorowi za, za obecność, za udział w naszym spotkaniu. Po posiedzeniu ja się skontaktuję z panem przewodniczącym Bogdanowiczem i ustalimy dalszy tryb pracy zespołu. A na tym dziękuję bardzo wszystkim Państwu za obecność, za udział.